Siemanko, dzisiaj jest sobota, 18 maja. Zmierzamy na Grochowską, na kolejny mecz FC Molo. Tym razem naszymi rywalami będzie drużyna Galacticos. Mam nadzieję, że zaangażowanie będzie podobne co tydzień temu, tylko wynik inny. Pozdro. Siemanko, jesteśmy już po meczu. Jakieś 42 minuty po meczu. Jesteśmy całkiem zmęczeni, aczkolwiek zmęczenie zaowocowało zwycięstwem w Pucharze Miniligi. Wynik to 9-6 dla nas. Udało się strzelić dwie bramki, jedną nawet z główki, co z moim wzrostem jest dosyć dużym osiągnięciem. No i co mogę jeszcze powiedzieć? No, była to moja ostatnia gra w maju tego roku, ponieważ jutro wybieram się do szpitala na zabieg. Zabieg nie jest ciężki, ale bardzo się boję tego zabiegu, bo ja się boję pobierania krwi. Zabieg to coś tam, coś tam przegrody nosowej. No i co? No i się cykam, trzymajcie kciuki, żebym mógł normalnie oddychać. No i będę zasuwał wtedy na boisku, bo dzisiaj trochę się leniłem. Nie ukrywam, ale wiedziałem, że ten mecz wygramy podczas tego meczu, bo byliśmy po prostu lepsi. Lepsi byliśmy, ale dziękuję bardzo przeciwnikom za meczyk. Było twardo, nie ma miękkiej gry. Mamy godzinę 22:07. Lecimy na dancing do klubu Studio na miasteczko studenckie AGH. Ja, ponieważ jest lekki stresik, tak bym raczej nie zasnął. Cytat na dziś. Wymagaj od siebie, nawet jeżeli inni od ciebie nie wymagają. Pozdro. Mi.
Co mnie kręcisz, frajerzyno? Nie, za dużo tu jest ludzi, wyłącz kamerę.